Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić tutorial do kostki 2x2. Tutorial do kostki 2x2 do metody no LBL. Metoda LBL, czyli do kostki 3x3. Będzie też się wykorzystywał w tej metodzie jeden algorytm. No też z kostki 3x3 będzie to algorytm na zamianę narożników. To ten no. Bardzo prosty algorytm. No to też jest łatwe. No to co, zaczynamy od pomieszania kostki. No i na początek buduję białą ścianę. No to na przykład biorę jakiś klocek, ten biało-fioletowo-niebieski. Podjeżdżam klockiem, który by odpowiadał. O, ten. To podjeżdżam sobie, o, biało-fioletowy, biało-fioletowy. Teraz go wsadzam. Tak. Potrzebuję białego paska, prawidłowego oczywiście, żeby kolory pasowały. Odwracam sobie kostkę do góry, żeby biały był na dole. No i potem patrzę. Biało, ten czerwono-zielony. No i wkładam. No i tutaj tak samo biało, niebiesko, czerwony. Tak. Tego ruchu przy niektórych sytuacjach będzie trzeba użyć trochę więcej razy i się w końcu włoży. No dobra, no to teraz muszę znaleźć dwa klocki, które będą na swoim miejscu i będą obok siebie. No okej, czyli na przykład ten jest na swoim miejscu i ten jest na swoim miejscu. To biorę kostkę tak, żeby te dwa na dobrym miejscu były za mną. I robię algorytm taki. Potem pozostało nam tylko włożyć klocki. Są na swoim miejscu, tylko włożyć. Wtedy jak układaliśmy tak, to obracamy kostkę tak. No i tutaj wykorzystuję ten algorytm. No. To jeszcze raz wam ułożę. Dobra.
No dobra, no to teraz szukam. Biało, niebiesko, czerwony. Biało, niebiesko, biało, niebieski. Robię teraz tak. Go wrzucam. No jest pasek. No i odwracam. Odwracam i patrzę. Biało, czerwony i wsadzam do biało-czerwonego. Dalej kolejny klocek. Podjeżdżam pod to puste miejsce. Biało, zielono-fioletowy. No, zielony, fioletowy i biały. No i wsadzamy z algorytmem z LBL-a. Dalej patrzę. No i dalej tu mi wyszła sytuacja, że po prostu mi zostały tylko do włożenia klocki. No jeszcze. Jeszcze raz. No dobra, no i teraz biały, czerwony. No i szukam. Nie pasuje. Ten pasuje. No i wrzucam go. No i ten jest biało-zielony i biało-zielony, czyli po prostu do góry tutaj w tym przypadku. No, jeszcze zapomniałem odwrócić kostki. No i teraz to wrzucam. To tam robię teraz algorytm. No i szukam tych dwóch, których są obok siebie. No. Ten jest na swoim miejscu i ten jest na swoim miejscu. Te dwa niestety nie. Biorę, żeby był z tyłu. Wykonuję algorytm. I wkładam klocki. Mam nadzieję, że metoda jest dosyć dla Was zrozumiała. Ponieważ dla mnie była bardzo zrozumiała i łatwa do nauki. Ponieważ nauczyłem się sam. No i jest jeszcze taka jedna sytuacja, że Te pasujące są po przekątnej i inaczej nie. Też może się zdarzyć taka sytuacja, no to wtedy wykonuję, łapię tak, żeby jeden pas, ten co jest na swoim miejscu, czy tam, no, jest na swoim miejscu, no po mojej prawej stronie. Też wykonuję algorytm wtedy na zamianę klocków narożników. Do kostka jest bardzo łatwa. Metoda też polecam nauczenie się na początek, bardzo fajna metoda. Można nią osiągnąć do 15, no może nie 15, ale 20-30 sekund przy ćwiczeniach. Nawet można dojść do 15. No, to by było na tyle. Mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał, bo też mam taką nadzieję. Cześć. Ja się jeszcze skończę ułożenie. Cześć.